Dobra, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chcę testować nowe zabawki, będę potrzebował więcej żelaza. Zabieram zdobycze moich sług i postanawiam zaopatrzyć się w budulec. I mój plan jest prosty. Potrzebuję mini bazy w krainie centralnej, gdzie będę mógł składować i przetapiać zdobyte żelazo. I nie będę musiał tracić czasu na długie podróże. W międzyczasie przeniosłem też resztę maszyn do odpowiednich pomieszczeń i nocy czterdziestej pora ruszać do krain centralnych. Nowym miejscem na bazę będzie najbliższa wolna parcela przy kopalni. Raz, że jest blisko, a po drugie jest duża i posiada potencjał na przeniesienie w przyszłości bazy właśnie w to miejsce. Tym bardziej ma sadzawkę, która w późniejszym czasie zaopatrzy mnie w ryby dla moich więźniów. Tak, bo w tej grze rybami karmimy ludzi, którzy nadal nie subskrybują mojego kanału i trafią do lochu. Przybywam na miejsce, eliminuję okolicznych strażników i zabieram się do pracy. Baza na start ma być niewielka, więc dużo terenu tak naprawdę na start oczyszczać nie muszę. Stawiam pierwsze konstrukcje i dzielę moją bazę na dwa pomieszczenia, gdzie w głównym będzie stał stół warsztatowy i, i reszta mniej potrzebnych rzeczy, a w tym drugim będę trzymał piece. Ta, wszystko pięknie ładnie, ale nie zabrałem ze sobą rudy miedzi i nie mogę postawić piecy. Więc kto nie ma w głowie, ten musi mieć w nogach. I wypadałoby znaleźć trochę miedzi w okolicy, a jak braknie w okolicy, to przy samych krańcach mapy są zawsze wielkie skupiska skał. I postać niedźwiedzia będzie tutaj bardzo przydatna. Tylko mam wrażenie, że jeżeli chodzi o miedź, to chyba niedźwiedź mniej jej wydobywa. Ale nieważne, miedź i skały zebrane, więc pora wracać, bo nadchodzi już noc czterdziesta pierwsza. I zabierajcie mi tego przeklętego Belmonta spod domu. No chłop znajdzie mnie wszędzie. Stawiam cztery piece i w sumie skrzynia na przetopione surowce też się przyda. No, w końcu to jakoś wygląda i można by było jeszcze upchnąć pierwszą klatkę w dodatkowej sali. Ale żeby to zrobić, będę potrzebował przetopionych sztab żelaza. Więc nie tracę czasu i zrzucam wszystko, co mam, do małej skrzyni i ruszam w stronę kopalni. Wow, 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 wow. Przed samą kopalnią toczyła się walka, do której bardzo chętnie się przyłączę, tylko zanim zacznę walczyć z łuczniczką, warto by było wyczyścić przedpole. Było blisko, szybkie przegrupowanie, dobicie reszty pachołów. No i w sumie jak się leczę, to mogę też odblokować sobie nowe moce, bo jestem ciekawy tej nowej umiejętności specjalnej. Ale że na przedpolu kopalni została sama ognista łuczniczka, nie mam zamiaru tego marnować. Ta, ale na łuczniczkę słońca jak najbardziej. Przetestujmy mój laser, który odnawia mi życie. No i takie umiejętności to ja szanuję. A tego, czego nie szanuję, to pomocnicy mojego nowego Nemezis, którzy potrafią zepsuć całą zabawę. Dobra, pora na podejście drugie. Znajduję stuprocentową krew okrutnika i podmieniam jedno z zaklęć na komara. Nie no, ja muszę to przetestować. Łuczniczka słońca ruszyła w głąb kopalni, więc w pierwszej kolejności może jednak zająłbym się z gromadzeniem tego, po co tu przyszedłem? Bo i tak wcześniej czy później na nią wpadnę. Penetruję kopalnię coraz głębiej. Zbieram wszystko, co pozostawiała po sobie słoneczna łuczniczka i wiedziony kolejnymi żyłami żelaza trafiam na dużą komorę, gdzie znajduje się Krik, nieumarły generał, drugi boss tej lokacji. I co może pójść nie tak? Od razu ruszam do walki. O, i ma złotą skrzynię, to tym bardziej muszę go wykończyć. I tak szczerze, sam Krik nie jest jakiś trudnym przeciwnikiem. Jest bardzo prosty i do ominięcia. I tylko trzeba pamiętać, żeby nie trafiać go, kiedy ma włączoną tarczę. Bo jak w nią trafimy, to przywoła sobie kilka szkieletów. A pomocną rzeczą w tej walce okazało się samo zaklęcie komara, bo nieźle rozprasza wrogów. I dzięki czemu nieumarły generał pada u moich stóp. A ja pozyskuję wiedzę pozwalającą mi wytworzyć żelazną kosę. A, i mogę od teraz przywoływać szkieletowe papaje na moich trupich farmach. Słodziutko. Otwieram złotą skrzynię i o, los się do mnie uśmiechnął i jest tutaj druga. Zbieram resztę żelaza, dzięki czemu mam prawie osiem staków. Dobra, teraz już dziewięć i znów padam na słoneczną łuczniczkę. Oj, tym razem mi się nie wywiniesz. No chyba że w randomowym momencie, kiedy życie spadnie jej naprawdę mocno, ta zacznie przede mną uciekać. W sumie skądś to znamy. Ale plus jest taki, że szybko ją doganiam i nie daję jej się zregenerować. Aż nagle dzieje się to. No zniknęła jebaniutka pomiędzy namiotem a wozem. Co jest? <laughs> Nie ma jej nigdzie. Ale jak to? Ja już zawiedziony załamuję ręce, ale nagle pojawia się w randomowym momencie. Boże, proszę, zabierzcie te bugi, bo kiedy jest już na totalnym wykończeniu, znowu ucieka. Ale tym razem pędzi poza swój dotychczasowy hub. Tak jakby chciała go obiec wokół i wrócić na swoje miejsce. Co się nie dzieje, bo nagle w randomowym momencie postanowi wracać i zregenerować sobie całe życie. O nie, kochana, tak się bawić nie będziemy. W pewnym momencie, kiedy miałem już ją kończyć, przyparła mnie do muru. I dodatkowo nie pomagał też fakt, że zrespiły się ogniste łuczniczki. Szybka cofka do kopalni i może tutaj uda się ją upolować. A nie, bo nagle znowu się cofa. I znów zaczynamy zabawę od początku. Ta, chciałbym, bo za moimi plecami właśnie w tym momencie zrespił się cały batalion śmierci. Ewidentnie gra chciała mi dopieprzyć. Więc z nastaniem dnia czterdziestego czwartego pora wracać i zrzucić się do bazy. I niech to, co już zebrałem, zacznie się przetapiać. Dostawiam dodatkowe pomieszczenie, które będzie robić za więzienie. Ta, tylko okazuje się, że do wytworzenia klatek potrzebuję wzmocnionego drewna, które akurat wyrabia się z desek i z żelaza. Więc nie ma co. Z nastaniem nocy trzeba wracać do kopalni, bo nie dość, że na ekwipunek, to jeszcze teraz na dodatkowe surowce będę potrzebował większej ilości żelaza. Ale plus jest taki, że mogłem znowu liczyć na łuczniczkę i na to, że oczyści całą kopalnię za mnie. Ta, o ile sama mnie prędzej nie zabije.
O, i Krik się też znalazł, ale rozsądniej w tej sytuacji będzie się szybko wycofać i uleczyć. Aż tu nagle łuczniczka zaczęła podążać moim tropem. Eliminuję przeciwników. I mam nadzieję, że tym razem z tej kopalni to mi nie zwiejesz. Aha, i na moje szczęście, gdyby teraz próbowała zwiać, pojawił się Krik i to on zadaje jej ostateczny cios. Jak ja się cieszę, że bossowie nie mogą nas atakować w momencie dobijania innego bossa, bo chyba bym zapiał w tym momencie, jak on by mi to przerwał. W sumie, stary, pomogłeś mi i nie za bardzo chce mi się z tobą walczyć, więc wiesz co? Masz tym razem taryfę ulgową. A ja mogę zabrać się za zbieranie reszty żelaza i w duchu cieszyć się nad odniesionym zwycięstwem. No dobra, mała pomoc była, ale co ubite, to moje. I myślisz sobie, że większego niefarta niż z tą łuczniczką to ja nie mogę mieć. Oj, kochany, poczekaj, bo to jest dopiero początek tej przygody. Ale dobra, żelazo zebrane i możemy wracać. Dwa bossy zrobione, więc teraz tylko zebrać odrobinę drewna i wrzucić wszystko do przetapiania i przerabiania. Oho, tak długo czekałem, aż się surowce przerobią, że brakło esencji w zamku. I w międzyczasie, jak to wszystko się przetwarza, ja zająłbym się jeszcze jakimś bossem. I kolejnym moim celem był Sir Erwin, dzielny kawalerzysta, który dałby mi schemat na stajnię. Może wtedy o konie zacząłbym dbać. Tak, tylko przed wyruszeniem w drogę warto też ugasić pragnienie. I jeszcze przed nadejściem nocy czterdziestej szóstej ruszam na swój kolejny cel, który jak się okaże jest bardzo mobilny i włada elektrycznością. No tego jeszcze nie grali. Tam Erwin był bossem z gatunku tych denerwujących, dopóki się ich nie nauczymy. Jak omijać jego ciosy? Bo widzicie, kiedy on tak kołuje wokół mnie, machając swoim wielkim mieczem, wtedy wystarczy kręcić tak zwane bączki, tak samo jak on. Jednym słowem, zabawa w ganianego. I podczas pierwszego starcia starałem się wyczuć jego ruchy i nauczyć się wszystkie, żeby tylko kiedy braknie mi życia, szybko się wycofać, uleczyć i wrócić cały świeżutki do walki. A no i myślałem też, że łańcuchy z puli zaklęć nekromanty go uziemią, ale niestety przeliczyłem się. I to zaklęcie nie działało tak, jak myślałem. A druga faza ataków Erwina jest chyba najprostszym atakiem do uniknięcia. I nie powiem, bo na sam koniec wpadłem w taki trans, że jego ataki nie stanowiły większego problemu. Totalnie mnie odcięło, a walka wyglądała jak taniec. I finalnie to ja wychodzę z tego starcia zwycięsko. A przepyszny Erwin w tym momencie może gryźć piach. Dobra, trzeci boss pokonany i zauważam, że dość nierówno ich wybijam. I trzeba będzie się tym jakoś zająć, bo lubię, jak lista jest odhaczana dość skrupulatnie. Ale najpierw szybki powrót do minibazy, by dowiedzieć się, że mój plan nie był głupi, bo już teraz mam osiemdziesiąt dwie sztuki sztab żelaza, a reszta się cały czas przetapia. No opłacało się jednym słowem założyć tutaj bazę. Stawiam swoją pierwszą klatkę i czas przetestować mechanikę posiadania więźnia. A jako że patroli pod moim domem jest niemało, to chciałbym upolować gwardzistę weterana.
I wiem, że ma dość niski wskaźnik procentowy krwi, ale to tylko test, więc nie opieraj się olbrzymie i wskakuj do klatki. O, i mogę wytworzyć z niego soczek. A, i mogę ich karmić szczurami i rybami, żeby dawali więcej krwi, bądź też dostawali bonusy. No ale dobra, spuśćmy z niego trochę krwi, ale nie myślałem, że od razu wydoję go całego. I mogę spokojnie tą krew zabierać do ekwipunku. Ej, nie powiem, przydatne ustrojstwo. I trzeba będzie się tym kiedyś bardziej pobawić. Ale teraz przyszedł czas na wytworzenie nowej broni w bazie głównej i ulepszenie serca zamku, by pchnąć dalej postęp w grze. Ta, tylko najpierw będę potrzebował odrobiny szkła, które mogę dopiero wytwarzać po ubiciu Gretel dmuchaczki szkła. Ale czekaj, w sumie dość dużo poleciało podczas walki z innymi bossami. Wytwarzam żelazną kosę i dwuręczny miecz i dzięki kosie będę mógł zadawać większe obrażenia wszystkim nieumarłym. W sumie spoko, bo pewnie jeszcze nie raz jakiegoś spotkam. Dobra, ale nie ma na co czekać. W końcu mam dobrą passę w walce. Wytwarzam dodatkowe mikstury, wyposażam się w końcu w lepszą torbę, opróżniam ekwipunek do czysta i chyba pierwszy raz do wyruszenia w drogę użyję wampirzego teleportu. Dzięki czemu pojawiam się w samym środku krainy centralnej. Leandro, kapłanko cieni, już po ciebie idę. I tak mknę drogami i lasami, aż przed nadejściem nocy czterdziestej ósmej trafiam na, no właśnie co, ni to kurhany, ni to cmentarzysko. Nazwijmy to po prostu miejscem kultu. Eliminuję napotkanych tam nieumarłych i udaje mi się zebrać pierwsze sztuki kamienia utrapionych, który okazał się być nowym surowcem. I wchodzę na sam szczyt wzgórza, a tam czeka już na mnie ona, kapłanka cieni. Na początku walki wydawało mi się, że walczy magią chaosu. Oj, jak ja się zaraz zdziwię, bo nie spodziewałem się, że będzie władała nowym rodzajem magii. I mała wstawka, na ten moment kilku bossów będzie używało tego samego rodzaju magii, co jest wielkim plusem, bo jest to jakaś świeżość na przestrzeni ostatnich walk. I nie muszę patrzeć na kopiuj wklej klejone ataki, tylko ze zmienionymi żywiołami najczęściej. Także za tą magię cieni duży plusik. Ale wracajmy, bo sama kapłanka na starcie może odrobinę zmylić. Ma dość proste ataki do uniknięcia i nie jest jakoś super mobilna. Aż nie zgasi nam światła, bo wtedy oj, jest ciężko. I z tak słabą widocznością można naprawdę nieźle oberwać. I to kilkukrotnie podczas pojedynku, bo robi to kilka razy. Ale nie ma co się poddawać. Pełne skupienie i lecimy. Dnia czterdziestego dziewiątego będzie troszkę trudniej. No bo wiecie, słońce będzie mnie razić. A nie, jednak nie, bo dziwnym trafem słońce akurat na tą arenę nie dociera. I było blisko, ale tylko blisko. Trochę mnie suszy, więc tylko owce sobie na ząb wrzucę i podejście numer trzy. No powiem tak, szło tak jak zawsze, ale tym razem podczas całkowego zaćmienia znalazłem sposób na walkę z cieniami. Bo okazało się, że kosa jest w tym przypadku bardzo przydatna, bo wystarczy tylko użyć jej ataku obszarowego, żeby nic do nas nie mogło podejść, bo te cienie się od razu rozpadają. Ta i dzięki tej sztuczce udało mi się pokonać kapłankę cieni, która chętnie podzieli się ze mną swoją wiedzą.
Dzięki czemu mogę zająć się jubilerstwem i wytwarzaniem kamieni utrapienia. O, i odkryłem sztukę wytwarzania teleportów dla moich więźniów. No i to jest coś. Dobra, ale ruszajmy dalej, bo Maja i jej ulepszony stół badawczy już na mnie czeka. Przebywam w okolicy zakazanej wieży, a czarodziejka już na mnie czeka. Swoją drogą niezłą biblioteczkę tutaj zebrała. Jak na mola książkowego przystało, jej kondycja jest dość marna. Idzie z nią prościutko. Aż tu nagle... Sprzęt mi pękł. Ale czekaj, tak od razu dwadzieścia siedem leveli w dół? Nie, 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 nie. Uff, na szczęście tylko dwanaście. Ale i tak muszę się wycofać, bo mi tyłek skopie. I ja mam w tym momencie pytanie, jakie było na to prawdopodobieństwo, że w momencie walki odwali mi się taki numer? No istne kino! Jak ja się cieszę, że ja to nagrywam, bo nikt by mi w to nie uwierzył. No i dobra, muszę zdecydować się na małą pauzę w polowaniu. W końcu muszę naprawić swój sprzęt. Cały sprzęt i dopiero wtedy wrócę do akcji, bo tej kiecki to ja jej nie odpuszczę. Tym bardziej, że boss jest naprawdę łatwy do pokonania. Biegnę przez lasy i mijam targowiska ludzi. Szybko wpadam do minibazy. Reperuję cały sprzęt. Tak, chciałbym. Najpierw muszę wytworzyć księżycowy pył. I okazuje się, że podczas mojej podróży znalazłem lepszego buffa do mojego ulubionego zaklęcia wybuchających kości. Hmm, w sumie warto spróbować. I na moje szczęście noc pięćdziesiąta miała się okazać nocą krwawego księżyca. Lepiej być nie mogło. Eee, czekaj, czekaj, czekaj. Moby zaczęły walczyć z jakimś bossem na moich oczach. I okazuje się, że jeden z kapturników był przebrany za bossa. Tak, wiem, że pisaliście mi to w komentarzach. Dzięki za info. Ale trzeba było przeaktorzyć. Taka sytuacja była turbolosowa. Ale plus jest taki, że sam go szukać nie muszę i chętnie ukrócę jego żywot. No dobra, chyba że on będzie szybszy. Ale czekaj, on tu cały czas jest. No i taką walkę to ja rozumiem. Przeciwnik dynamiczny i nie za prosty. A po pokonaniu go otrzymuję umiejętność zmiany w człowieka, tak jakbym nie mógł tego już wcześniej robić, oraz schemat na te piękne kozackie noże. Wow! I to rozumiem. A co do samej postaci człowieka, jest dość komiczna. I na pewno pod tym płaszczykiem nie kryje się nic podejrzanego. Ale dobra, pora na drugie podejście do Mai. I proszę, niech tym razem gacie mi nie pękną.
No i tak jak myślałem, poszło dość sprawnie. I dzięki temu, że ją pokonałem, wkrótce nowy stół badawczy otworzy przede mną całą bibliotekę nowych schematów na nowe bronie i nowe pancerze. Tak, wszystko było w tym momencie w zasięgu mojej ręki. Ale została jeszcze jedna bohaterka do pokonania. Bo widzicie, jak ją pokonam, będę mógł sam wytwarzać szkło, co za tym idzie, fiolek na mikstury nie powinno mi braknąć. Ale wracając, liczyłem na to, że do Grety zdążę dotrzeć jeszcze tej samej nocy. Trzy bossy jednej nocy to by było coś, ale samo pragnienie okazało być się silniejsze. No tym bardziej, że miałem okazję zdobyć troszkę lepszą krew. I niestety zanim dotarłem do mojego celu, wstał już dzień. Ale liczyłem na to, że jeżeli jest to kopalnia kwarcu, to mój przeciwnik będzie skrywał się pod ziemią. Więc ostrożnie, uważając na każdy promień światła, przedzierałem się do przodu. I ku mojemu zdziwieniu okazało się, że kolejne starcie będzie na moją korzyść, bo będzie odbywało się pod dachem. O, dzięki ci, wielka Greto, że jesteś cywilizowaną istotą i masz swój warsztat. Ty, ale czekaj, ona lata. I dopóki nie pozbędę się tych bombiarzy, nie mam z nią szans. Więc szybka cofka, leczenie i wesołym bombiarzom mówimy dobranoc. A co do Gretel? Trzeba przyznać, że to jest naprawdę kawał baby. Do tego widać, że ma czym oddychać, bo to jej wydech ją unosi. A gdyby tego jeszcze było mało, potrafi się wypluć rozgrzane szkło. I z takim oddechem to mogłaby spokojnie występować w reklamie Winterfresh. I nie powiem, przypiera mnie do muru, więc kolejna cofka. Tym bardziej te bąble, które wypluwa, potrafią zamienić się w tykające bomby. Ale finalnie nawet odłamki szkła jej nie pomagają. I musiała przegrać walkę z moim łukiem. A ja na ten moment mam niezłą serię. Ubiłem siedmiu nowych bossów i zyskałem naprawdę sporą ilość nowych schematów. Teraz tylko trzeba będzie gdzieś to wszystko upchnąć. Bo choć ulepszyłem serce zamku, dzięki czemu znów zwiększyłem potencjał rozbudowy, to nie mam pomysłu, jak to wszystko ma wyglądać i jak mam to zagospodarować. A, dużo pracy mnie czeka.